Wniosek formalny, pan poseł Grzegorz Braun, Konfederacja. Proszę bardzo. Jedna minuta.
Szczęść Boże i wesołych świąt. Wesołego Alleluja. Szanowni posłowie, pani marszałek czcigodna, mój wniosek jest co do istoty wnioskiem przeciwnym względem tego, który już został przegłosowany. Koło Konfederacja nie popiera wprawdzie tego sposobu procedowania, które aktualna większość parlamentarna narzuciła Wysokiej Izbie, ale jako przeciwnicy hipokryzji w życiu publicznym chcielibyśmy namawiać panią marszałek wraz z większością parlamentarną do tego, żeby pójść dalej, żeby te tak ważne projekty obywatelskie, projekty dotyczące życia, mienia, zdrowia, standardów cywilizacyjnych obowiązujących w Rzeczypospolitej, standardów cywilizacyjnych wyrażających się w takiej sprawie jak poszanowanie praw rodzicielskich, żeby procedować to nie mieszkając, nie szukając okazji, nie odkładając do zamrażarki parlamentarnej. Przechodźmy szybko do drugiego, trzeciego czytania, do głosowania. Brońmy życia, zdrowia, mienia Polaków.
Dziękuję, panie pośle. Dziękuję, panie pośle. Nie było wniosku formalnego. Wniosek formalny jeszcze pan poseł Borys Budka, Koalicja Obywatelska. Proszę.
Wniosek o przerwę celem uzupełnienia porządku.
Panie pośle, już był głosowany wniosek o przerwę, więc nie poddam go po raz kolejny pod głosowanie.
Proszę wykorzystać tę przerwę, którą pani i tak zarządzi. Uzupełnijcie porządek obrad.